Cześć moi kochani, witam już Was w trzecim filmie. Wczoraj poznaliśmy nowego czempiona, Monka, a dzisiaj poznamy nową legendę. Może dla mnie mniej ekscytacji to co z Monkiem, ale nadal fajna zabawa i będzie można fajnie ją wykorzystywać. Dobra, więc poznajcie Feniksa. Tak, te wszystkie puzzle, to wszystko co do tej pory były piórka, jajka, to znaczy był Feniks. Mamy Feniksa. Jak widzicie, damage 320, punkty życia 1600. Za chwilkę Wam o tym Feniksie opowiem i pokażę Wam szybciutko, jak się nim gra. Oczywiście Feniks wiadomo, że odradza się z popiołów. Tutaj po prostu dostajemy jajko. Feniks zginie, dostajemy jajko. To jajko też jest celem, więc trzeba będzie uważać, będzie trzeba myśleć, jak to użyć, ponieważ to jajko może zostać zniszczone, zanim się Feniks odrodzi, ponieważ ten Feniks potrzebuje chwileczkę, żeby się odrodzić. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda w grze. Najpierw zrobimy scenariusz, że Feniks po prostu się nie odrodzi, a później zrobimy scenariusz, że Feniks się odrodzi. No dobra, jestem w grze. Ja sobie teraz szybciutko tutaj przygotuję oczywiście przetasowanie do Feniksa. No i teraz zróbmy taką sytuację, że nasz Feniks będzie pod wieżą, będzie pod ostrzałem wieży i pojawi się to jajko i to jajko zostanie zniszczone, bo zobaczcie, jest Feniks, zacznie tam jedną archerkę atakować, no i w tej chwili zginął, pojawiło się jajko i to jajko znikło. No, niby proste, ale teraz sobie szybciutko przetasujemy i zrobimy teraz, log by mi się też przydał, czyli sobie tak przetasuję, żeby, dobra, zap też mógł być, ale chciałbym mieć loga jednak pod ręką, żeby wam pokazać ten kolejny scenariusz właśnie jak Feniks się odradza. Dobra, więc tutaj niech się ładuje. Ja sobie zaraz tutaj na drugim koncie archerkę puszczę, ale tutaj Feniks, dobra, archerkę puszczamy. Przepraszam, muszkieterkę. No i teraz Feniks. Tutaj się powinni przy mostku spotkać. Ja sobie loga przygotuję, żeby tą muszkieterkę zniszczyć, bo ona przeżyje. No i teraz mamy jajko. Zobaczcie, jajko w tej chwili nie jest atakowane. Chwila mija i Feniks się odradza i mamy ponownie Feniksa do użytku. Więc tak wygląda nowa karta, nowy Feniks. O, będzie ciekawie, będzie ciekawe, bo na razie nie mam pomysłu, jak z tym Feniksem można postępować, jakie zrobić taktyki i tym podobne.
No i tak jak mówiłem, ja nie widzę na razie zbytnio, jak go mocno wykorzystać, ale jeżeli wy macie jakieś pomysły, bo to, że ja nie widzę, to znaczy, że wy możecie widzieć. No tutaj też widzicie na tym podglądzie właśnie też miner został wykorzystany, żeby zasłonić to jajko i teraz właśnie się Feniks odradza i też atakuje wieżę, więc no trzeba będzie tego Feniksa z głową używać, żeby to jajko nam jakoś było osłonięte, znowu Feniks się odrodzi, ale to już zostawiam Wam, a ja sobie też pomyślę nad strategiami. Czyli mamy nowego czempiona, mamy nową legendę Feniksa, a jutro ostatni film. Na razie, cześć.